No i dzień dobry. Środę mamy. Dzień dobry z życia dnia codziennego. Popylam do robotki. Jest przyjemnie, powiem wam. <coughs> A wczoraj nie było przyjemnie. Nie, wczoraj myślałam, że, że nie wiem. Ale było tragicznie wczoraj. Wróciłam i od razu było jedzonko i spanko. Także nawet wczoraj nie zdążyłam odpalić nagrywania, bo zarówno w pracy, już od wstania byłam nie do życia. Łeb mnie bolał. Zresztą się okazało później, że może tylko dwóch osób głowa nie bolała, a tak wszyscy mieli jakieś bóle nieprzyjemne. Było bardzo. Ale dzisiaj już człowiek wstał już z elegancko. No. Ile autów jedzie. No. Także mam nadzieję, że tak będzie do końca dnia, moi mili państwo. O, pojechali. Nie wiem, czy to było związane z powrotem i z szokiem powrotu do pracy po trzech dniach. Uj! Nielegalnie człowiek chciał przejść i by ten został rozjechany. Nie róbcie tak. Idę na pas. No. Także dzisiaj wstałam, jest elegancko. Ogólnie w tym tygodniu mam na dziesiątą, no ale dzisiaj w środę mam na siódmą, bo tak mamy jak kogoś nie ma, a że jest nas dwie, musimy mieć jakoś wolne, bo nie robimy non-stop, więc nie ma mojej koleżanki, to ja muszę dzisiaj popylać na rano. No, a jutro znowu na dziesiątą i weekend wolny. Się cieszę już. Dobra. O, widzę, że jedzie. Ja zawsze tak dojdę, że jedzie, to do zaraz.
I w domu. I w domu, nie mówię nikomu. Tylko wam, tylko wam. No. Miałam podwózkę. Ciemno jest. Muszę światło zapalić. O Jezu, a tu prawie światła nie. Co tu nie ma? Na, napięcia nie ma?
Ja nie wiem, o co chodzi dzisiaj. Taki.
Nie wiem. A jest, proszę ja was, siedemnasta za dziesięć minut, więc ja nie wiem też, o co chodzi. No, miałam podwózkę, Adelajdka po mnie przyjechała. Uuu. No, posiedzieliśmy na kawce na dworzu, nawet coś tam skubłam w swojej grządeczce, nawet już sałatę, bo mi wyrosła w doniczce, co w tamtym roku miałam. I mi wyrosły takie. No to wsadziłam już do grządki, zobaczymy, czy to pójdzie, czy nie pójdzie. To nawet coś tam człowiek skubnął w końcu. Tak, ja się przyklejam do mojego wrzosowego sweterka, bo, fa- bo fajny. No i wstawię rosołek, powiem ja was, powiem ja was, ja wam powiem. Ja wam, ja was, to sobie tu ogarnę. No, tylko że ręcznika papierowego to
Nie ma.
nie ma, no. Skończył się. No trudno. No i widzicie, no i przechodzimy na tryb nuda. Nuda w domu. Do pracy, do domu. Nie, to ja muszę wziąć ten. Bo nie mam, bo nie mam czym. Poradzimy se srajtaśmem. No. Bo się papier skończył. No. Tak. No, se wytrzemy. Tiki, tiki, riki. No. Można wstawiać zupiszcze. Ro, rosołyszcze. Ja go myłam w zasadzie. No. Ale jakieś tu farfocle.
Ogólnie to wstawię rosół, a co będziemy teraz jeść przed rosołem?
Jakiś pomysł? Frytki są?
Frytki są? Nie ma frytek.
Hmm.
Nie ma frytek, są szparagi. No ale tak, żeby szybko coś. Czy parówki chcesz na szybko?
No weź par... O.
No, to będzie najszybciej. Parówki na obiad.
Bardzo dobrze.
No, bo rosołek dopiero będzie wieczorem, nie? Znaczy tak najprędzej za dwie trzy godziny. Także tak. A Rysiu patrzy. Się Rysiu nie, nie patrz, bo to nie ma się co patrzeć, bo to jest zam-, zamrożone. Ryszardzie. Porcje z kaczki, które kupiłam, które kupiliśmy dzień przed wyjazdem, tak? Chyba jo. No. Cyk, cyk. No. I tu mamy pietruchę, marchewkę, aż całą jedną, ale mamy. Rysiu, no i się tu pchasz. Chłopie, mamy selero. I mamy co? A gdzie por? Pora nasza. A gdzie ty się tu ryjesz mi? Bo jak zwykle tu nic nie widzę. Jeszcze po, por powinien być. Mamy pietruchę zieloną. Mamy koper. No ale jeszcze miałam pora. Gdzie to pora mam? Bez, bez pora? Czy ja zużyłam pora? Może i zużyłam, bo nigdzie go nie ma. Mogło tak być.
No to dam jeszcze te końcówki ze szparagów do rosołu. I mam tu zamiast kapusty mam nogę brokuła. I jakoś sobie damy radę z tego, co mamy. I taki będzie rosół, proszę Państwa. Pyszny. No. A ja na szybko wstawiam parówy. Parówy. Bo wczoraj się ani nie chciało gotować. I nic nie ma. Dlatego rosół wstawiam z myślą o jutrze, żeby już był. A teraz sobie poradzimy w ten sposób. Wiktoria przyjdzie wieczorem, to już chyba rosół będzie, to sobie zje dziewczyna rosół. Bo poszła do pracy. No a jeszcze chciałam wstawić pranie, tak Rysiu? Ale już teraz nie wiem, czy mi się chce. Może sobie odpuścimy. Tak? <laughs> Głaskaj mnie. No głaskaj mnie. No. I ty zawsze przyjdziesz, jak ja coś robię. Dzia- dziabączku. Zawsze jak ja coś robię, nie? To ty przyleziesz. Tu mi. To więc tak, tak wygląda sytuacja nasza dzisiejsza. No i ja chcę tutaj y, robić. <laughs> Nie dość, że przeszliśmy znowu w tryb nudny, to jeszcze znowu tutaj y, ten. Pchasz się przed, przed, przed wizję.
Już? Nie? <laughs> Nie już. I do ojca, weź go.
Spadaj, czarno-biało.
Spadaj czarno-biały. Idź tam. I do ojca. Niech cię myzia. Kizia, kizia mizia. O, i cebulę jeszcze zrobimy, nie? Opalimy do rosołu. Więc takiego plana mam. To od razu będzie na jutro. I wykorzystamy to, co mamy. Że, żeby nie było. Tak, Rysiu? Panie Rysiu? No i co wam powiem? Nie ma co gadać, bo nic się nie dzieje. Na dworze się zachmurzyło i nie wiadomo, co to będzie. Czy czasem coś tam nie pokapie. A ty jadłeś w ogóle, jak wróciłeś? Nie, bo co?
No.
Aha. Bo my wracamy za Delajtką, a tutaj siedzi w domu jakiś koleś i kawę pije. Czy ty się tam us- usypiasz? Zaraz będzie paru, paruwa. No, bo chciałam robić y, ziemniaki. Y, tak jak mówiłam wcześniej, że jak wrócimy, to zrobię ziemniaki y, z jajuczkiem. Z jajuczkiem i z... Y, kurde, ze szparagami. Ale wczoraj jedliśmy, nie, jadłam ze śledziem ziemniaki w mundurkach. Yy, córa jadła ze szparagami, a ty jadłeś z tą szynką, tak? W galarecie. No. To też tak jedliśmy, takie, wiecie. No, ale trzeba dojadać to, co jest. Nie ma tak dobrze.
A weekend ma być piękny, a ja mam wolny weekend. Może się w końcu uda na ten ogród pójść. Kurde, też głodna jestem. O. No. Ale w planie jest ogólnie wstawić ten rosół. Zaraz jak mi się zagotuje, zbiorę te szum, szumowiny. Jeszcze nalajdzie. Dodam wszystko, co mam. Niech się gotuje. Coś tu lata. Nela, twojego. Kudeł twój. Mm. Ja idę kompu, kompu. Co ty chcesz? Siedzi się, patrzy na mnie. Czego? Czego byś chciał? No i co, za dużo y, czasu na życie nie ma, no. Ogólnie rzecz biorąc. Z keczupkiem chcesz?
No.
A z którym? No chciałabym znaleźć jakikolwiek. O, tu jest keczup, widzę. Nie wiem, gdzie tamten. Czy on został, czy nie został. No. Także i tak se radzimy. Jak nie ma, to parówka dobra. Człowiek potem tak podżera trochę ogórka, trochę keczupu, trochę czegoś, jak głodny. Dobra, niech się pogrzeją jeszcze chwilkę i będziemy i będziemy sobie jeść. A ja sobie zrobię ze serkiem, z górskim przysmaczkiem, kanaperkę z ogóreczkiem. Ale wczoraj były te dobre ziemniaki ze śledziem. Hmm. Wrąbałam.
O. Z ogóreczkiem. Pycha. Pycha. Człowiek głodny wszystko pycha. Masz. Keczupik. A może ja też coś zjem z keczupikiem? A co? No, to my idziemy, idziemy wpierdzielać, bośmy głodni. Ja to w ogóle wróciłam i padłam, jak mówiłam. Padłam jak długa. Łeb bolał. Mm. Coś strasznego, ale dzisiaj już okej. No. To idziemy rąbać i rosół robimy. I mamy dwudziestą pierwszą dziesięć. Skorupa. Maskę na włosy położyłam i, i nie chce mi się jej zmyć. Tragedia. No nie chce mi się. Nie chce mi się i już. I wlatuje rosołek. Będziemy jeść rosołek. Już sobie wyciągam kawałek marchewerki. Mm. Lane kluseczki w formie gotowca. I dalej się nic nie dzieje, bo się nic nie chce. No. To ja rozumiem. Proszę Państwa. To ja rozumiem.
Pyszny, ciepły rosołek. Gorący.
Uważaj.
A czego tu? Tu rosół jedzony jest. Nie żadne fifirifi dla kotków. Tyle dałam tu różnych pieprzów, zielów, że nie umiem nabrać. Kuźwa. Dobra, jest. Jak się trafi, to sobie wyplujesz, nie? O. Męż lubi tak na, na gęsto, nie? Takie, taki makaron z rosołem.
I ty, i ty, i ty. O, rosół. Jezu, jaki rosół jest świetny po prostu.
Rosół jest świetny.
Jezu, jaki dobry makaron. Mmm, jak pachnie. Matko jedyna.
Matko jedyno, rosół z jednej mar...
Jezu, jak to pachnie.
Rosół z jednej marchewki.
A pachnie jak...
Ale za to wpadły cztery cebule.
O,
<clears throat> No i nie wiem właśnie, czy zjem i zachce mi się iść jednak zmyć to z włosów, czy mi się nie zachce i przytrzymam ten proces do rana. Coś mi się tak wydaje. No. Jutro mam na dziesiątą, więc, więc możemy tak zrobić.
No, a poza tym to... Uuu, nudy. Nudy na pudy. Kurde, myślałam, że to moja łyżeczka. Łyżka to nie. O, tu jest moja. Uuu, moja, moja ulubiona. Jeszcze miałam jedną, ale taką w drugą stronę, taką wielką i głęboką, ale nie wiem, gdzie ona jest, kuźwa. Marcheweczka mi się schowała. Ja oczywiście Magic, Magic. O. Mm. Rosołek to rosołek. To nie pogadasz z rosołkiem. No, jak widać, nie dzieje się nic. Zwykła, szara, codzienna codzienność.
Zejdź ze stołu. Proszę cię bardzo.
No. Tylko jedną rzecz, którą muszę zrobić, to ściągnąć kwiatki.
Miałaś nalot w nocy bombowy?
Tak. <laughs> Nela wskoczyła i doniczka mi koło głowy spadła, no.
Super.
A nie skakały do tej pory. Na ten y, regał, co stoi koło łóżka. I mam tam pełno, pełno kwiatków. Do góry i był spokój, no. A wczoraj jak skoczyła, to mi normalnie dziesięć centymetrów od głowy doniczka spadła. Fakt, że ja je mam tam plastikowe, oprócz jednej, która stoi na samym środku z dużym, ciężkim kwiatkiem. No ale nie chciałabym ryzykować, że się nie obudzę. Teraz jeszcze będę musiała to pościągać. Gdyby chciało im się tam jeszcze skakać, nie? No, żebyśmy się jeszcze widzieli tam. Czasami. No, to ja idę jeść, póki gorący. Chociaż mężu w piecu napalił. To jest tak cieplutko, fajnie. Powiem wam.
Nawet do pięćdziesięciu stopni nie dobiłem.
No bo jest ciepło ogólnie na dworze, no ale tak chłodno było. Nie wiem, bo coś przyszłam, usiadłam i tak mi się jakoś zimnawo zrobiło. Mówię, idź przepal w piecu. No. Zaraz okno jeszcze się uchyli, przewietrzy się jeszcze chwilę.
Na noc i tyle. Nie? No. No to ja się z wami...
Jak się przewietrzy, będzie się lepiej spało, nie?
No. No, no, no. No to ja się z wami że... A co to jest tu? Tu. Nela. Co to to? Nela. No, żegnam się z wami na dzisiaj. Idę jeść swój rosołek. Pa, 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 pa.